Cześć! Czy istnieje lekarstwo na nasz negatywny humor i problemy? Lekarstwo, które możemy wykorzystać w każdej chwili, by poprawić swoje samopoczucie? Wyobraźmy sobie, że budzimy się rano, a zamiast myśleć o tym, ile rzeczy musimy dzisiaj zrobić, zamiast odczuwać stres i presję, zatrzymujemy się na chwilę i korzystamy z tego lekarstwa. Bierzemy głęboki oddech i przypominamy sobie jedną rzecz, za którą jesteśmy wdzięczni. Może to być rzecz duża, albo tak mała jak chociażby poranna kawa, która zaraz nas rozgrzeje, czy duża uśmiech naszego dziecka, albo fakt, że mamy dach nad głową i jesteśmy zdrowi. Tylko tyle i aż tyle, jedno świadome poczucie wdzięczności. Brzmi to prosto, a może nawet zbyt prosto. A co jeśli powiem Ci, że ta mała zmiana może dosłownie przeprogramować Twój mózg, poprawić zdrowie psychiczne i fizyczne, a nawet wydłużyć życie? Dziś przyjrzymy się temu, jak wdzięczność wpływa na nasze ciała, umysły i dusze, jak zmienia naszą psychikę i jakie są na to dowody naukowe. I co najważniejsze, jak możemy w prosty sposób zacząć ją praktykować i poczuć różnicę już nawet w ciągu kilku dni. I od razu, by dobrze ugruntować powagę tego tematu, przejdziemy do mięsa. Bo nic w tym dziwnego, ale czasem mamy tendencję do wyobrażeń takich, że coś może być zbyt piękne. Myślimy transakcyjnie, bardzo przyziemnie, realistycznie i musimy poczuć twarde dowody na to, że coś może faktycznie działać. A okazywanie wdzięczności, cieszenie się to, co się ma już teraz, brzmi jak być może jakaś tania porada w oczach niektórych, jakiś wyświechtany slogan, za którym mało co stoi prócz myślenia życzeniowego. A jednak przejdziemy do samego mięsa, czyli tematu neuroplastyczności mózgu dzięki odczuwaniu wdzięczności. Badania naukowe dowodzą, że regularna praktyka wdzięczności może dosłownie przebudowywać nasz mózg, wpływać na jego strukturę i funkcjonowanie. To oznacza, że wdzięczność nie tylko poprawia nastrój tu i teraz, ale ma też długofalowy, fizyczny wpływ na nasz układ nerwowy i nasz mózg. Co mówią badania? Jedno z badań przeprowadzonych przez azjatyckich panów w czasopiśmie Neuroimage, do którego będzie zamieszczone źródło naukowe w opisie, stworzyli takie warunki, że uczestnicy badania, którzy regularnie wyrażali uczucie wdzięczności, wykazywali zauważalne zmiany w aktywności mózgu, co jasno sugeruje, że wdzięczność może działać jak swoisty trening mentalny, prowadząc do neuroplastyczności mózgu, czyli do pozytywnych zmian w tym przypadku poprzez jakieś właśnie działanie. Kluczowe ustalenie badaczy to to, że zwiększyła się gęstość połączeń nerwowych w korze przedczołowej. Ta część mózgu odpowiada m.in. za podejmowanie decyzji, samokontrolę, koncentrację i refleksję.
Dzięki praktyce wdzięczności staje się bardziej aktywna i zintegrowana. Następowała też redukcja aktywności w obszarach generujących negatywne emocje, szczególnie w ciele migdałowatym, które odpowiada za reakcje lękowe i stresowe. Wdzięczność może więc uspokajać nasz mózg, tłumiąc tendencję do nadmiernego skupiania się na negatywnych aspektach, zagrożeniach czy niepowodzeniach. Wzmacnia się także szlak neuronalny odpowiedzialny za pozytywne przetwarzanie informacji. Mózg zaczyna szybciej i łatwiej dostrzegać pozytywne aspekty życia, co prowadzi do większego dobrostanu psychicznego. Dlaczego to wszystko ważne? Bo oznacza to, że praktykowanie wdzięczności może działać jak naturalna terapia neuronalna. Poprawia ona nastrój, zmniejsza stres, zwiększa odporność psychiczną i kształtuje bardziej pozytywne spojrzenie na świat. I co najważniejsze, te zmiany nie są życzeniowe tylko w naszej głowie, ale to są zmiany realne i mierzalne na poziomie biologicznym. Kolejna kwestia dotyczy biochemicznej strony działania mózgu. Wdzięczność to nie tylko emocja, to prawdziwa biochemiczna siła napędowa dla naszego mózgu i ciała. Kiedy regularnie praktykujemy wdzięczność, uruchamiamy kaskadę korzystnych reakcji chemicznych, które wpływają na nasze samopoczucie, odporność psychiczną czy nawet relacje z innymi. Co na to znów nauka? W badaniu przeprowadzonym przez panów Emmonsa i McCullougha w 2003 roku w Journal of Personality and Social Psychology uczestnicy, którzy prowadzili dziennik wdzięczności przez kilka tygodni, wykazywali zauważalny wzrost ogólnego dobrostanu psychicznego, a także poprawę w obszarze zdrowia fizycznego. Dalsze analizy wskazują, że za tymi zmianami stoją konkretne procesy biochemiczne w mózgu. Między innymi wzrost poziomu serotoniny, czyli tak zwanego hormonu szczęścia. Odgrywa ona kluczową rolę w regulowaniu naszego nastroju, czy nawet snu, apetytu i ogólnego poczucia dobrostanu. Praktyka wdzięczności aktywuje obszary mózgu odpowiedzialne za jej uwalnianie, co skutkuje takimi pozytywnymi skutkami i większym spokojem emocjonalnym. Następuje też obniżenie poziomu kortyzolu, czyli hormonu stresu. Nadmiernie podwyższony kortyzol niestety prowadzi do problemów zdrowotnych. Wdzięczność zaś pomaga obniżyć kortyzol, więc działa jak naturalny reduktor stresu. W końcu dochodzi też do zwiększonego produkowania hormonu oksytocyny, który jest kojarzony z więzią i zaufaniem. Oksytocyna wzmacnia poczucie bliskości, empatii i zaufania. Uaktywnia się m.in. podczas kontaktów społecznych, przytulania czy współpracy. Okazuje się, że wdzięczność potrafi pobudzić jej wydzielanie, szczególnie gdy wyrażamy wdzięczność wobec innych osób.
A dlaczego to znów ma takie duże znaczenie? Ponieważ regularne praktykowanie wdzięczności można porównać do skorzystania z chemicznej apteczki dla mózgu i naszego samopoczucia. Poprzez wpływ na neuroprzekaźniki i hormony wdzięczność może skutecznie poprawiać nam nastrój, redukować stres i napięcie, zwiększać empatię i otwartość na innych oraz wzmacniać naszą odporność psychiczną i fizyczną. To pokazuje, że coś tak prostego jak świadome zauważanie dobrych rzeczy w życiu ma potężny wpływ na nasze funkcjonowanie. I to na tym poziomie biochemicznym. Kolejna kwestia to zmiana naszej percepcji, czyli sposobu, na jaki patrzymy na świat, czy też na innych ludzi. Bo wdzięczność to coś więcej niż tylko emocja, czy te wszystkie procesy biofizyczne w naszym mózgu. To świadomy sposób postrzegania rzeczywistości, który wpływa na to, jak interpretujemy siebie, innych i świat. Regularne praktykowanie wdzięczności prowadzi do głębokiej transformacji tego, jak postrzegamy świat, zmieniając nasze myślenie z często negatywnego, defensywnego, deficytowego na bardziej zasobne, konstruktywne i nieraz nawet ofensywne. Mechanizmy psychologiczne, które za tym stoją, są bardzo ciekawe. Badania panów Wooda, Frocha i Geriartiego z 2010 roku pokazują, że wdzięczność może wpływać na nasze style poznawcze, a więc na to, jak analizujemy doświadczenia i budujemy narrację o naszym życiu. Oto kluczowe zmiany. Zmiana z deficytów na zasoby, czyli tak jak wspomnieliśmy, wdzięczność przekierowywuje uwagę z tego, z czego nam brakuje, na to, co już posiadamy. Zamiast koncentrować się na brakach, porażkach czy lękach, zaczynamy dostrzegać wsparcie, sukcesy i pozytywne aspekty pewnych zjawisk. To zmienia całą ramę naszego patrzenia na świat i nasze przecież funkcjonowanie. Następuje też aktywacja mechanizmów lepszej odporności psychicznej. Osoby praktykujące wdzięczność wykazują większą odporność na stres czy traumy oraz przeciwności losu. Wdzięczność działa jak swego rodzaju bufor psychologiczny. Pomaga interpretować trudności jako wyzwanie, a nie zagrożenia, co wzmacnia zdolność do adaptacji i regeneracji. Pomaga też budować strategię radzenia sobie z trudnościami. Praktyka wdzięczności sprzyja rozwojowi bardziej efektywnych strategii radzenia sobie, takich jak reinterpretacja poznawcza, czyli dostrzeganie sensu w trudnych sytuacjach, dostrzeganie pozytywów, szukanie wsparcia społecznego czy proaktywnego działania.
Dzięki temu osoby wdzięczne częściej wychodzą z kryzysów silniejsze i bardziej świadome. Bo czy przecież myśląc bardzo logicznie i transakcyjnie, jeżeli na przykład zdarzy nam się coś złego, jesteśmy już świadomi, że kolejna taka rzecz może być również złym końcem, mieć na nas zły wpływ. Pomyślmy więc, że kurczę, jednak powinniśmy być wdzięczni nawet za złe rzeczy, bo dzięki temu zaoszczędziliśmy sobie kolejnych innych złych rzeczy i powielania chociażby błędów. Dlaczego to więc tak bardzo ważne? Ponieważ psychika człowieka to w dużej mierze efekt tego, jak filtrujemy rzeczywistość i jak ją postrzegamy. Wdzięczność pozwala zmienić filtr z ciemnych barw na jaśniejsze, ale bez jakiegoś naiwnego optymizmu, tyle że z większą równowagą i elastycznością poznawczą, co nam bardzo znacznie pomaga. A jak wygląda ta wdzięczność w praktyce? Bo nie musi to być ulotne uczucie, można je aktywnie pielęgnować i rozwijać. Możemy dostarczyć sobie konkretnych narzędzi, z których skorzystamy, a które zostały potwierdzone chociażby w badaniach naukowych. Panowie Seligman, Steen, Park i Peterson w 2005 roku w artykule opublikowanym w American Psychologist wykazali, że systematyczne stosowanie interwencji opartych na wdzięczności znacząco poprawia dobrostan psychiczny i subiektywne poczucie szczęścia i to już po kilku tygodniach. Chodziło o to, żeby ludzie zapisywali sobie codziennie od 3 do 5 rzeczy, za które są bardzo wdzięczni. I mogły to być bardzo duże wydarzenia, jak i też bardzo małe. Korzyści potwierdzone z takiego badania to poprawa nastroju i jakości snu, zmniejszenie objawów depresyjnych, wzrost optymizmu i satysfakcji z życia, czy trwały wzrost poziomu szczęścia, który potrafił trwać nawet po zakończonym ćwiczeniu. Kolejna praktyka to medytacja z docenianiem, z wdzięcznością. Ta prosta technika oparta na byciu tu i teraz, skoncentrowaniu się i przywoływaniu i pogłębianiu uczucia wdzięczności. Polega ona na tym, że kierujemy uwagę na osoby, sytuacje, wartości czy zjawiska, za które jesteśmy wdzięczni. Powoduje to głębsze poczucie spokoju i obecności, wzmocnienie poczucia sensu, regulację emocji i zmniejszenie reaktywności na stres oraz zwiększenie empatii i życzliwości. Kolejnym ćwiczeniem jest także komunikacja wdzięczności, czyli praktyka, która polega na tym, że dzielimy się wdzięcznością z innymi, werbalnie, pisemnie lub poprzez gesty. Krótkie dziękuję czy docenienie drugiej osoby jest bardzo wspaniałe. Pomyślmy, jak my byśmy się czuli, gdyby ktoś nam powiedział: hej, wiesz co, bardzo dziękuję za wsparcie. Jestem wdzięczny, że jesteś moją żoną, mężem, ojcem, mamą, przyjacielem.
i tym podobne. Dlaczego to działa? Bo wzmacnia relacje i więzi społeczne, zwiększa poziom oksytocyny, daje poczucie wzajemnego znaczenia i wpływu, może zainicjować ten łańcuch wdzięczności, czyli pozytywne domino w naszym otoczeniu. Wdzięczność jako praktyka transformacyjna też znajduje swoje odzwierciedlenie w życiu. Te techniki nie wymagają przecież specjalnych umiejętności, tylko intencji i chwili zatrzymania. Ich regularne stosowanie może działać jak psychologiczny reset, zmieniając sposób myślenia, odczuwania i budowania relacji. Wdzięczność przestaje być wtedy reakcją, staje się sposobem na życie. Może być także nie tylko przyjemnym dodatkiem, ale skutecznym narzędziem profilaktyki i wspomagania leczenia nawet zaburzeń psychicznych. Coraz więcej badań wskazuje, że praktyki wdzięczności realnie wspierają zdrowie psychiczne, zmniejszając objawy depresji, lęku i wypalenia. Pewnego razu panowie, czy też panie Cheng, Tsui i Lama w 2015 roku opublikowali pewne badanie, gdzie przeprowadzono kontrolowane próby wśród pracowników ochrony zdrowia, grupy przecież szczególnie narażonej na przeciążenie i stres. Osoby, które przez kilka tygodni regularnie praktykowały wdzięczność, odnotowały znaczącą poprawę w zakresie dobrostanu psychicznego. Kluczowe wyniki interwencji to redukcja objawów depresji, bo praktyka wdzięczności działa tak, jakbyśmy zrobili swego rodzaju przekierowanie. Pomaga przestać skupiać się na negatywnych myślach, poczuciu winy, beznadziei czy niskiej wartości i w ten sposób redukuje podstawowe objawy depresyjne i jej przyczyny. Nastąpiło też obniżenie poziomu lęku. Uczestnicy badania wykazywali mniejszą drażliwość, napięcie i poczucie zagrożenia. Dzięki zakotwiczeniu w pozytywnych doświadczeniach wdzięczność zmniejszyła u nich poziom wewnętrznego niepokoju i nadmiernego przewidywania zagrożeń. Nastąpił także wzrost poczucia szczęścia. W świetle tych wyników wdzięczność może stanowić ważne uzupełnienie klasycznych form terapii, zarówno w profilaktyce, jak i już w procesie leczenia. Jej zaletą jest dostępność, prostota i brak skutków ubocznych. To narzędzie, które każdy może wdrożyć, niezależnie od wieku, wykształcenia czy stanu zdrowia psychicznego. To szczególnie ważne w czasach, gdzie liczba zaburzeń psychicznych cały czas rośnie, depresja, stany lękowe, wypalenie zawodowe. A taka prosta praktyka jak codzienne niewyrażanie dobra może stanowić realne wsparcie. Nie zastąpi ona oczywiście w pełni leczenia farmakologicznego czy psychoterapii, ale może znacząco przyspieszyć efekty jej, zwiększyć zaangażowanie w proces zdrowienia, pomóc w codziennym samoregulowaniu emocji i przede wszystkim nie doprowadzać do tych złych, skrajnych stanów i cierpienia.
Ale teraz tak, wiedza to jedno, ale kluczem jest wdrożenie tego wszystkiego. Na szczęście wdzięczność da się trenować, praktykować dokładnie tak samo, jak dbamy o kondycję fizyczną czy inne umiejętności. Oto sprawdzone i łatwe do zastosowania rzeczy, które możemy sobie wdrożyć. Wspomniane już prowadzenie swoistego dzienniczka wdzięczności, czyli możemy zapisywać codziennie kilka rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. Mogą to być rzeczy wielkie, ale także małe. Starajmy się dbać o unikatowość i unikać powtarzalności. Zaręczam, że nawet po 7 dniach możemy zauważyć pierwsze zmiany w nastroju i myśleniu. Druga metoda to medytacja. Możemy znaleźć spokojne miejsce, skupić się na oddechu, czyli wdech przez 4 sekundy, zatrzymanie na 2 sekundy, po czym następuje wydech na 6 sekund. W tym czasie przywołujemy w myślach jedno lub kilka wydarzeń, osób lub miejsc, za które czujemy się szczególnie wdzięczni. Poczujmy te emocje, jakby to się działo teraz. To właśnie ten moment uruchamia tą neuroplastyczność i biochemiczne właściwości w naszych mózgach, które opisywaliśmy na początku tego odcinka. Sam znam 3 rzetelne przypadki, gdzie takie praktykowanie na pewno pomogło. Historia Marka, który był zapracowanym, znerwicowanym menadżerem w dużej firmie IT. Zmagał się z chronicznym stresem i wypaleniem zawodowym. Wprowadził dziennik wdzięczności na koniec każdego dnia. Po 2-3 tygodniach zgłaszał już mniejsze napięcie, lepszy sen i większe poczucie sensu w pracy. Z kolei Ania była w trakcie terapii, gdzie zmagała się z depresją. Zaczęła ona codziennie pisać listy wdzięczności. Do siebie, do bliskich, czy nawet wobec życia. Dzięki temu szybciej przełamywała krytyczne myśli, a jej terapeuta zauważył przyspieszenie postępów w leczeniu. Czy nawet znam przypadek Jakuba, sportowca, który doznał kontuzji, która wyłączyła go na długi czas z gry. Wydawać by się mogło, że popadnie w marazm, będzie kiepsko. Ale on docenił to, że kontuzja na szczęście wyeliminowała go tylko z uprawiania sportu, a nie z codziennego funkcjonowania w życiu. Przez co mógł się lepiej i szybciej zregenerować i wrócić do swojej dawnej formy z jeszcze większym impetem niż byłoby to wtedy, gdyby się zamartwiał markotnią. Tak więc można śmiało powiedzieć, że praktykowanie wdzięczności działa i wpływa na nasze ciało, umysły, duszę i serca w sposób namacalny i widoczny. Dzięki czemu żyje nam się lepiej, Fizycznie i psychicznie. Możemy przez to żyć nawet dłużej, bo istnieje korelacja między przecież pozytywnymi uczuciami, wdzięcznością z życia, a jego długością. Warto mieć z tyłu głowy, że wdzięczność to sposób, to narzędzie, to trening, a nie cecha wrodzona. Każdy może ją rozwijać niezależnie od punktu startowego. To naukowo potwierdzona metoda transformacji. Wpływa na nas realnie i rzetelnie. Jest dostępna dla każdego. Nie kosztuje nic poza chwilą uwagi. Dlatego dla najodważniejszych, najwytrwalszych, moi drodzy, mam propozycję i wyzwanie. 7-dniowe. Codziennie zapisujcie 3 rzeczy, za które jesteście wdzięczni. Przez co najmniej jeden dzień napiszcie lub powiedzcie komuś, że jesteście za niego wdzięczni. Po tygodniu zatrzymajcie się i zobaczcie, co się zmieniło. Na koniec chcę jeszcze powiedzieć małą, ale wielką prawdę, że wdzięczność to nie tylko piękne słowo ani chwilowe uniesienie. To sposób widzenia świata, który, kiedy praktykowany świadomie, ma moc realnie zmieniać nasze życie. Mózg staje się bardziej odporny, serce spokojniejsze, umysł jaśniejszy, a codzienność pełniejsza. Nie musisz mieć wszystkiego, żeby poczuć się spełnionym. Czasem wystarczy zatrzymać się i zobaczyć, że już masz więcej niż myślisz. Wdzięczność nie rozwiąże wszystkich problemów, ale potrafi zmienić ciebie. A wtedy ty stajesz się kimś, kto potrafi lepiej radzić sobie z problemami, które wcześniej wydawać się mogły za bardzo przytłaczające. Dzięki temu zyskujesz lepszą postawę i zdolności, by faktycznie budować i wykuwać lepszą przyszłość. Dlatego zachęcam cię nie tylko do myślenia o wdzięczności, ale do praktykowania jej. Codziennie, po trochu, uważnie, bo największa siła tej praktyki leży tak naprawdę w jej prostocie i dostępności. I pamiętaj, nie potrzebujesz lepszego życia, żeby być wdzięcznym. Potrzebujesz wdzięczności, żeby zobaczyć, jak dobre życie już masz. Potrzebujesz dobrej energii, żeby te życie stale jeszcze bardziej ulepszać. Dlatego życzę nam wszystkim, byśmy znajdywali w sobie duże zasoby wdzięczności i byśmy z tego odczucia i uczucia świadomie i często korzystali. Jeżeli spodobał Ci się ten odcinek, bardzo proszę o polajkowanie, komentarz, zasubskrybowanie kanału, żeby nie przegapić kolejnych wartościowych treści i rozwijać razem ze mną naszą wspaniałą społeczność. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam, AmBitny.